A, ty, bo ja już włączyłem live'a, o kurwa. Sundry, chodź na chwilę, Sundry, chodź na chwilę.
No, no, no.
Gdzie ty jesteś? Poczekaj chwileczkę, coś ci, coś ci fajnego pokażę.
Nie zabijesz mnie.
Nie no, coś ci fajnego pokażę. <laughs> Ale czat, jest ogłoszonko. Yy, to może Ironek ci powie?
Ale nie wiem jakie ogłoszonko.
No, że kto bez followa ogląda, ten, no, prawda, wiadomo.
Jest tak jest,
Śmierdzi, jest tak jest. Prawda, musicie tutaj, czat, proszę bardzo. Yy, czym śmierdzą osoby bez followa?
Dokładnie, czat. Także jeżeli wy nie chcecie śmierdzieć, no to czat, no...
Zostawiajcie followa na Twitch T V nitekk podłoga. No bo tak jak już czat pokazał, inaczej będziecie śmierdzić serem spod napleta. A no nie fajnie to chyba. Także zostawiaj followa i widzimy się na streamkach. Siema, ja tu tylko jeszcze tak na chwilę z ważnych wiadomości. Aktualnie trwa rekrutacja na kontentowice. Więc jeżeli jesteś kreatywną osobą, a przynajmniej tak myślisz, jesteś charyzmatyczną osobą, to wbijaj na ten kanał. Widzimy się o godzinie szesnastej w sobotę na Twitch T V nitekk podłoga, gdzie będziemy te zgłoszenia oceniać, tak jak było na poprzedniej edycji.
Ty, co ja znalazłem? O kurde. Czat! Bless R N G! Proszę! Dobrze! Nie! Spieprzaj! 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 Nie! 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 Śmieciu walony w dupę! Sram ci na mordę! Nie! Sram ci na mordę!
Pół serca!
O Boże.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, kurwa, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście diamentów w jednym miejscu!
Nie, no, żarty sobie robisz.
Jaki jackpot, co jest?
Jeszcze na jedno osiemnaście takie coś znaleźć, to o.
Obok i chuj, jestem obok, jesteś obok.
Ej, totalnie jestem fanem.
Zaraz przyniosę.
Totalnie jestem fanem momentu, jak wpierdala się taki zajebisty shot na YouTube, a wy gadacie o selerze, kurwa. Totalnie jestem fanem! Jestem takim fanem!
Drzewo, trzykolorowe drzewo.
Gdzie, lol?
Jest, bo jest na przełomie biomów, tam.
Pokaż. Ej, bez kitu, trzy kolorowe drzewo, to zobaczcie to. Ej, lol, ale beka, trzy biomy w jednym miejscu się łączą, czat. LOL, cztery rodzaje liści, czat.
Ej, chodź z tej strony jest chyba pięć.
Nie, cztery są cztery.
Zobacz, tu masz jeden, tu masz drugi.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie no, to są dwa inne.
Ej, bez kitu! Czat, to jest pięć rodzaje liści!
Zobaczcie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No, Hadzia, nie widzisz tego, Hadzia, ślepy jesteś? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja wiem, że was w szkole w pierwszej klasie uczyli do trzech, bo dalej twój mózg nie ogarnia, ale jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, za, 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 za szybko, wolniej, dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A nie, was do trzech uczyli liczyć. To raz, dwa, trzy i znowu raz, dwa. I razem to jest trzy plus dwa. To jest taka nowa liczba, której nie znasz, nazywa się ona pięć. Wygląda ona tak, tak o się ją pisze, takie, taka, taki coś, taki zygzak jakby McQueen tutaj lecę, złoty tłoki, złotą kietę, to znasz. Masz osiem lat, to tę piosenkę znasz. Tak sobie robisz, zygzak McQueen tutaj lecę. Potem zakręcasz sobie taki ten i masz piątkę, to jest pięć. No, to to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć kolorów, nie? No. Wypierdam tym dzikiem je... No nie, no nie, nie wytrzymam, stary, umrę, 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 kurwa, umrę. Ja pierdolę, umarłem.
Nice.
Ta pierdolona jebana trawa, kurwa! Trafić go przez nią nie mogłem!
Ojej.
Kurwa mać!
Fajny.
Kto wymyślił trawę w tej grze jebanej? Naprawdę, ty minecraftowy śmieciu, który teraz to oglądasz. Naprawdę, jeżeli twoim kolegą jest ten, który wymyślił creepera, to niech wie, wiedz, że on srał, a ty to kurwizujesz. Naprawdę, creeper przy podwójnej trawie to jebane gówno, kurwa. Kto wymyślił pierdoloną podwójną trawę, kurwa? Kto to wymyślił? Hej. O, ale że kurwa meliska, czat. Ale że meliska, widzowie, przyda się.
Weź kilka od razu.
Przyda się. <laughs> Daria mi kadzidełko przyniosła. <laughs> Uspokojenie.
Oddychaj.
Ale myślę, kto wymyślił tą jebaną trawę, no?
Nie wiem, no.
Kto wymyślił jakąś trawę? <laughs> Jakiś kurwa.
Jakiś debil, no.
Całe życie mi w dupę, kurwa.
Co taki Iron też ma powiedzieć?
Ja pierdolę. Ja mówię, całe życie chuj w dupę, a Daria, a co ma Iron powiedzieć?
Ja pierdolę.
Ty, głodu mi braknie. Głodu mi braknie. Ironek, weź mi komendą give, daj jednego steka, proszę. Jednego steka mi daj, bo nie, do, bo nie dobiegnę.
Nie.
No, kurwa.
Tak za darmo?
Dzięki, cieplak.
Dostałeś kurczak, nie marudź.
Ty kurwo.
<laughs>
Ja, ja nie spojrzałem, ja nie spojrzałem, myślałem, że to jest upieczony. Ale jesteś szmatą! Ale sram ci na łeb.
Widzowie, jakiś mop mnie goni, kurwa.
Ale biegniesz.
Ja bym go ubił.
Sumpitos. To jest taki boss.
Ciekawe, ej, czat, sprawdzimy, co z niego dropi, bo ja nie widziałem takiego moba jeszcze nigdy. Chodź, sprawdzimy, co z niego dropi, czat. Może jakieś fajne rarytemki, widzowie. Ale on, ty, ale on szybko ucieka, ty. Zombie jest wolniejszy.
Ja słyszałem, że ukośnik ban daje fajny lucik z tego moba.
I on w ogóle się boi nas chyba, widzowie. Ej, to to jest mobek, czat, to jest mobek neutralny, czy to jest mobek, widzowie?
Albo ukośnik heal jeszcze.
Jaki to jest mobek, czat? Ej, a może do niego trzeba z, z ziemniaczkiem, chodź. Chodź, dam ci ziemniaczka, chodź.
Trzeba zrobić takie kici kici i przyjdzie.
Nie bój się, chodź, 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 zobacz, o, masz, masz. No weź ziemniaczka. Chłop, co pisnął, ja pierdolę. Chłop, co pisnął, ty! Jak dziewczynka, co jest grane? Dokładnie o to chodzi.
Bez sensu, bez sensu.
Jakie masz słuchawki, szefie? Wiesz co dostałem od Razera? W ramach deala jakiegoś. To są... O Jezu, nie, nie pamiętam. Coś z rekinem, no, Shark coś. Black Shark V dwa Pro, jakoś tak. Krakeny. Nie, właśnie miałem kiedyś krakeny, widzowie, ale krakeny za wielkie. Krakeny są takie, kurwa, koksy. Są tak ogromne, stary, że czuję się w nich jak czołgista, kumasz?
Krakeny? Ja mam krakeny.
W takich słuchawkach to jak nic robić deala z World of Tanks, kurwa. I udawać tego, gustlika, kurwa.
Dobry wieczór. Ej, ej.
<laughs> Deszcze niespokojne potargały psa, a my na tej wojnie ładnych parę lat do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy. No czat. Mój ojciec oglądał to przez dziesięć lat, wszystkie odcinki miał na kasetach. Znam to kurwa na pamięć.
Bo na Discordzie jest tak się dziwi, nie?
Masz trzydziesty level, na chuj spisz? Patrz, chłop czekał, aż wbije trzydziesty, żeby się dopierdolić. Chłopie, wbiłem trzydziesty i jedną piętnastą paska. Ja pierdolę, to jest mniej więcej tak, jakbyś zobaczył babcię, która stoi kurwa na pasach. Zapaliło się pierdolone zielone, a ona po pół sekundy nie wystartowała. Ty idziesz o jeden krok szybciej od niej i mówisz, kurwa, na chuj tak stoisz, kurwa, może się ruszysz delikatnie, co? Idź, kurwa, bo tamujesz drogę. Spokojnie. Już idę. No.
Patrzcie. To Nituś, to Shiba.
Co są pitos?
Śmieszne?
Chłop spojrzał na markę kurwa kabla od Prodiża, którym go stary napierdala i to wymyślił.
No, teraz mi wpadło do głowy, to jest dwieście I Q. To Shiba.
O, diaksy! Raz, dwa, O kurde, hopie! Let's go!
Wiadro.
Czat! Czat robię M L G! Czat robię M L G!
Mogę walnąć wiadro z Max Chatki. Co ty na to?
Kurde, Tobiasz po roku w U S A! Ale że ja wychodzę z dołu i pierwsze co słyszę to gęś, która mi robi na dzień dobry, nie?
Halo.
Żadnego dzień dobry, witam serdecznie, fajnie, że wyszedłeś, nie?
Wiem, wiem.
Totalny giga czat. Ale czat, to będzie giga content na konto wiadro pieprznie, o mój Boże.
Ej, bez kitu.
Ciekawe, czy mu się uda, by the way.
Niech, zrób ankietę. Kto, jak według was Sundry czy walnie, czy nie walnie?
No, zaraz zrobimy, zaraz zrobimy, zaraz zrobimy.
Już rób, żeby...
Albo już zrobię w sumie, no. Ukośnik pol.
No, bo zaraz wykopiesz i żebym nie czekał. Bo tak to się stosuje, mi się ręce trzęsą, człowieku, rozumiesz?
Czy Sundritos, Doritos, Ponchitos, Margaritos walnie wiadro?
A raczej nie, bo się zesram.
Tak. Nie. Zawartość nie odpowiada. Nie gadajcie, że wiadro jest zbanowane na Twitchu.
Tak, jest, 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 bo jak robiłem jakby za punkty kanału, że yy, walę wiadro, to było ten. Yy, jako ten. Jako, no w sensie, że nie mogłem napisać, nie?
Wyjeżdżam, kur... Bieszczady.
No, a to jest już przesada jak dla mnie.
Ale że widzowie, naprawdę słowo wiadro jest banowane.
Dancing in the dark, howling at the stars, wondering where the devil you are.